Przed nami zmagania o puchar. Miejmy nadzieję, że będzie ciekawie.
W tego rodzaju rozgrywkach jest zwykle mniej kalkulacji, ponieważ w ostatecznym rozrachunku zwycięzca może być tylko jeden.
Możemy się teraz przyjrzeć ustawieniu, w jakim zagra dzisiaj Wisła Kraków. Mamy tutaj ustawienie 4-4-2, dość konwencjonalne, więc chyba ciężko będzie czymś zaskoczyć rywala.
No tak, standardowo w tym ustawieniu podczas ataku boczni pomocnicy ruszają do przodu, by wesprzeć napastników, a ich miejsce zajmują boczni obrońcy, którzy rozgrywają piłkę ze środkiem pola. Spodziewam się dużej liczby dośrodkowań.
No szkoda, nie udało się opanować piłki. Ledesma. Głowacki. Arkadiusz Głowacki. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Out! Za chwilę rozpoczną od rzutu. Wakaso. Ledesma. Berg. Blisko już do bramki. Dośrodkowanie. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Niestety, stracił piłkę. Dobre to prostopadłe podanie. Oddaje strzał. Nie ma gola. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. I Barbo! Dobre podanie na wolne pole. Dobra okazja! Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Boban Jović. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? Berg. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Krzysztof Mączyński. Paweł Brożek. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Uderza! Ale świetnie zablokował.
No, może być groźnie. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Niedokładne dogranie i piłka w posiadaniu obrony. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
Ciekawe, czy istotnie wyniknie z tego korzyść dla nich.
Mają liczebną przewagę. Ależ niesamowity atak obrońcy. Nie dał się powalić, utrzymuje równowagę. Rafał Boguski. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Głowacki. Piłka wychodzi na aut, rozpocznie Wisła. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz pokazał mu żółty kartonik.
Ładna dwójkowa wymiana piłek. I będziemy mieli rzut wolny dla Wisły. Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg. Blisko pole karne. Przechwyt, ale nie opanował. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Guzmicz. Sadlok. Złe podanie i strata w środku pola. Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Ach, świetne dośrodkowanie, ale obrońcy jednak górą. Mączyński. Fantastycznie klepią. Ach, kapitalne podanie. Patryk Małecki! Świetnie interweniuje. Rezultat do przerwy 0-0. Zaczynamy drugą połowę, ale mam złe wieści. Nadal leje gwałtowny deszcz. Oby tylko murawa to wytrzymała. Podanie po skrzydle.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Blisko już do bramki. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Świetnie rzucił prostopadle. Zdecydował się na strzał.
Tylko świetna interwencja bramkarza utrzymała stan bezbramkowy.
Paweł Brożek! Dobrze zablokował. Ibarbo. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić,
Ibarbo! Dzięki temu trafieniu prowadzą. No, w końcu jest gol, ale trzeba było czekać aż do drugiej połowy. Boguski. Mączyński. No, z tego miejsca można strzelać. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę, koniec tej akcji. Trener uznał, że pora na zmiany.
a rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Już blisko pola karnego. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Boban Jović. Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. No to było ładne, ale rywale przejęli piłkę. No już blisko pole karne. No mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Odegrał ponownie piłkę. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Robi się niebezpiecznie. No, może centrować w pole karne. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? No, może być groźnie. Ostatnie 20 minut meczu przed nami. Oto i statystyka meczu.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne. Bardzo wyrównany mecz.
Czy to jest Sadlok?
No powinien wyrównać.
Mogli odrobić straty, a wciąż przegrywają.
Będzie zmiana, trener chce dać szansę innym zawodnikom.
Przy linii bocznej trwają już przygotowania do zmiany.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? Blisko pole karne. Dobry atak flanką. Świetna interwencja bramkarza i rywale znowu bez gola. Ledesma. Berg. Podania wyglądają wręcz modelowo, przemyślane, dokładne, od nogi do nogi.
Są ze sobą świetnie zgrani i widać, że kładą nacisk na technikę podań na treningach. Bardzo ładnie to wygląda i do tego jest skuteczne.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Wakaso. Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć. Nie wyszło mu to podanie, piłka opuściła boisko. No piłkę odebrał i stracił. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze się pokazał. I Barbo! Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Głowacki. Patryk Małecki. I po odbiorze strata piłki. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu. 1-0, tak kończy się ten mecz.